Pewnie wszyscy znają słynnego King Konga. King Kong ma wiele filmów. I generalnie, no, wszystkie co chwilę lecą w telewizji. Jednak najprawdopodobniej nie wszyscy wiedzą o tym, że oryginalna część miała swój sequel. Tak, sequel. O nazwie Syn King Konga. Pod tytułem już to powiedziałem. No i generalnie co z tym filmem? No, pomyślmy. Pierwsza część, po pierwszej części nie zapowiadało się, aby był sequel. Chociaż, no po prostu, no o czym mogłaby być druga część? Pomyślano, dajmy nowego King Konga. I tak powstał syn King Konga. Jednocześnie myśląc, że nie można zrobić tego i tego samego, postanowiono zrobić coś bardziej w stylu przygodówki niż, można powiedzieć tak, horroru, tak jak jest na Filmwebie napisane. Więc filmowi jest trochę bliżej do takiego Indiana Jonesa niż King Konga. Ale o czym generalnie opowiada fabuła? Pamiętajcie, fabuła jest najważniejsza. A więc Carl Denham pewnego jest, no, Kong zniszczył wiele w Nowym Jorku. I dlatego policja go ściga, ma już jakiś wyrok mają mu dać. I on postanawia razem ze kapitanem uciec gdzieś do Indii. I właśnie w pewnym momencie jest w tych Indiach. I w tych Indiach i widzą sobie przedstawienie, idą na to przedstawienie, wiecie, tam oglądają, o, małpy skaczą, małpy skaczą, grają, ktoś, jakaś tam kobieta śpiewa. No i w międzyczasie spotykają oni w sklepie swojego dawnego przyjaciela. Tego, oczy nie dokładnie przyjaciela, tylko no tego, co Karlowi sprzedał mapę na Wyspę Czaszki. I wtedy oni postanawiają popłynąć na Wyspę Czaszki. Oczywiście on wymyślił historię z tą skarbem, bo skarbu w ogóle nie ma. Ale jednocześnie on ma plan. On w międzyczasie zabił ojca tej dziewczyny, co grała w tym cyrku. I on po prostu zaczyna tak buntować przeciwko Karlowi tych co na tym statku. I on ich buntuje w taki sposób, że potem, kiedy już wywalają ich na Wyspę Czaszki,
Jesteś panie Czaku? Leży.
On chce być tym kapitanem, ale oni się też przeciwko niemu buntują i razem z innymi wyrzucają go na tą wyspę czaszki. I wtedy, próbując odnaleźć skarb, natrafiają na syna Konga, który w niektórych wersjach nazywa się Kiko. Kiko, tak, dokładnie Kiko. Ale w filmie mówią na niego młody Kong, więc... Po zabraniu skarba przez Karla Denhama wyspa zaczyna tonąć. Po prostu tonąć, aż w końcu tonie. I teraz wam powiem, jakie ten film ma wady, a zalety. Wady. Film przenosi się na wyspę Czaszki, kiedy jest już 40 minuta, a film trwa godzinę i 10 minut. Ale wiecie co najlepsze? Że dokładnie, że oni właśnie w 40 minucie zaczynają wypływać z tych Indii. A już wtedy, kiedy jest jakaś 50 któraś minuta, to dopiero wtedy wchodzą, a kiedy już prawie jest godzina filmu, to wtedy dopiero się Kong pojawia. I co robi Kong w tym filmie? Jego jest tak mało, on w ogóle... To są jakieś sceny normalnie, które już nie robią tego samego wrażenia. Jak na przykład jakiś dinozaur goni, to nie jest takie, to nie jest to samo. Co mogę powiedzieć o efektach specjalnych? Są jak zwykle świetne. Ale co mam na myśli mówiąc świetne? W filmie możemy zobaczyć ucieczkę przed dinozaurem oraz walkę Konga na przykład z niedźwiedziem i ze smokiem. Ale... I wiecie, co jest dobrego w tych efektach specjalnych? Ten film powstał w tym samym roku, co oryginał. I wiecie, o co chodzi? Wiecie, o co chodzi? Chodzi tutaj o to, że filmów metodą poklatkową nie robi się tak krótko. I to jest naprawdę niezłe osiągnięcie. Tylko właśnie przez to jest mało Konga. Bo gdyby na przykład ten film został wypuszczony rok później, to by Konga było na pewno więcej. A tak to mamy tutaj go z 10 minut. I nic nie robi, tylko nie ma nawet ryku, ma tylko takie... Przypomniało mi się Minilla, syna Godzilli. Właściwie jego ryk, a nie on. Ale co? Można tutaj usłyszeć muzykę z pierwszej części, ale jest jej bardzo mało, bardzo mało.
Przy okazji, jakby ktoś chciał wiedzieć, to miała powstać po tej części trzecia część o nazwie Nowe Przygody King Konga, tak tłumacząc na polski, ale ostatecznie ta część nie powstała, bo chyba aktorzy już nie chcieli brać w tym udziału. Więc czy Syn King Konga jest złym filmem? Otóż nie. Jest takim dobrym filmem na umilenie czasu. Jak ci się nudzi, to sobie możesz obejrzeć. Film jest dostępny z napisami na CDA. Moja ocena w skali od 1 do 10 to 7 na 10. Dziękuję i do następnego filmu.